Witajcie ponownie. Znowu spotykamy się z Marią, ze specjalistką od kosmetyków marki tiande. Dzisiaj będziemy przybliżać Wam produkty, które są mało znane w Polsce. Właściwie w aptekach można spotkać tylko dwa rodzaje tego typu rzeczy, ale one też funkcjonują na inne schorzenia i działają zupełnie inaczej i mają inne składy, bardziej farmakologiczne. Firma tiande specjalizuje się w produktach na bazie wyciągów z roślin, naturalnych wyciągów i o tym będziemy rozmawiać. Chciałybyśmy Wam przybliżyć właśnie tą markę i powiedzieć, jakie alternatywy mogą być na różnego typu dolegliwości, jeżeli chodzi o bóle i schorzenia. Mam na myśli, już Wam pokazuję, co mam na myśli. Mam na myśli fitoplastry, które działają właśnie zgodnie z recepturą medycyny chińskiej. Ale o tym, jaka jest różnica, jak one działają i dlaczego to są plastry, będzie mówiła oczywiście nasza specjalistka Maria.
Dzień dobry. Dzisiaj opowiemy o fitoplastrach, które działają na zasadzie technologii transdermalnej. Badania naukowe wykazały, że przez powierzchnię skóry mogą przenikać substancje, w tym również te, które pomagają organizmowi uporać się ze stanami zapalnymi, z zmianami bólowymi i wszelkim dyskomfortem towarzyszącym na przykład pracy i niewydolności nerek, zmianom, tak jak powiedziałam, bólowym i zapalnym. Po prostu wykorzystano zgodnie z recepturami Dalekiego Wschodu fakt, że przez skórę można dostarczyć składniki, które zapobiegają zmianom, o których wcześniej wspomniałam. W porównaniu z innymi produktami, z innymi metodami dostarczania substancji czynnych do organizmu, fitoplastry od tiande posiadają wiele zalet. Przede wszystkim to, że aż w 80% przez skórę za pomocą tej metody transdermalnej potrafią, mogą, dostarczają tych składników, które są niezbędne do tego, żeby uporać się na przykład ze stanem zapalnym. Dla porównania wszelkie tabletki przeciwbólowe, przeciwzapalne tylko w 50% są w stanie dostarczyć do określonego miejsca ze zmianami tych składników aktywnych, bo po drodze po prostu w układzie pokarmowym reszta składników zostaje rozłożona. W tym temacie tylko plastry ustępują zastrzykom, które jak wiadomo dostarczają wprost do miejsca zmian tych potrzebnych i działających terapeutycznie składników. No niemniej jednak metoda zastosowania plastra jest mniej bolesna, mniej inwazyjna i w zasadzie równie skuteczna, a znacznie prostsza i przyjemniejsza.
No i też szybkość działania też jest inna, ponieważ plastry przyklejamy w miejscu, gdzie nas na przykład boli, a tabletka, jeżeli ją połkniemy, musi przejść właśnie przez cały układ pokarmowy, zanim ona się tam rozejdzie w te miejsca i zastymuluje układ nerwowy, tak? No bo to na tym polega. Ja myślę, że możemy też dodać, że na początkowym stadium używania fitoplastrów od tiande jest to, że skóra też musi się przyzwyczaić do tego, że pochłania składniki aktywne przez skórę właśnie tą drogą taką trochę inną niż normalnie, czyli cały organizm musi się troszeczkę przestawić i na początku działanie przeciwbólowe na przykład plastra no jest takie opóźnione, że tak powiem, tak? Bo po prostu organizm musi się przestawić na to, w jaki sposób pozyskuje tą substancję przeciwbólową na przykład. Nie wiem, czy ty zwróciłaś na to uwagę, że osoby, które na przykład dostałaś taki feedback, że osoby, które pierwszy raz używają, na początku mówią, że niekoniecznie czują różnicę, ale przy systematycznym stosowaniu, że właśnie odstawiają na przykład tabletki przeciwbólowe i zostawiają tylko fitoplastry, to za każdym razem, kiedy właśnie przyklejają, ten czas działania tego plastra jest po prostu krótszy i one o wiele szybciej funkcjonują, ponieważ organizm też uczy się tego, jak wchłaniać te substancje.
To jest jedno, że skóra przyzwyczaja się do tego, że tą metodą pozyskuje składniki o działaniu terapeutycznym, wręcz leczniczym. A drugie to jest to, że często zapominamy o tym w momencie, gdy ustępuje ból, że przyczyną bólu zwykle bywa stan zapalny. I żeby usunąć go i dać efekt długotrwały, powinniśmy zastosować kilkudniową terapię po to, żeby usunąć przyczynę bólu, a nie tylko złagodzić skutki stanu zapalnego w postaci bólu.
Dlatego często ktoś, kto zastosował plaster, szybko zapomniał o bólu, ale także nie pociągnął tematu dalej. I to przekłada się też na to, jaki rodzaj skóry mamy. Jeżeli to jest skóra grubsza, zwykle u mężczyzn, przetłuszczająca się, ten efekt będzie wyglądał inaczej. Efekt w postaci czasu odczuwania tych korzystnych zmian, w postaci ustępowania stanu zapalnego, no i co za tym idzie bólu.
Jak możemy zaradzić mężczyznom, tak, i ich problemom różnego typu z układem moczowym, właśnie z wykorzystaniem tych plastrów?
Więc zarówno mężczyznom przy częstomoczu, przy profilaktyce albo problemów z prostatą stosujemy inny rodzaj klejenia tych plastrów. Chodzi o to, żeby przykleić go w tak zwanym punkcie DAN, który znajduje się na odległości od pępka na szerokość dwóch kciuków i przyklejamy go w postaci takiego mniej więcej kwadraciku 2 na 2 cm. Tak też kroimy ten jeden plasterek z zestawu dwóch i kuracja przebiega podobnie. Nie kończymy na jednorazowym klejeniu, bo stan bolesny pęcherza, stan zapalny nie jest stanem, którym tak zmiatamy z powierzchni. Musimy go stopniowo wypędzić z organizmu, ale po to, żeby to się zadziało, należy również stosować taką minimalnie i podstawową kurację przez 7 dni. Po to, żeby problem nie powracał, po to, żeby go nie tylko na chwilę wyciszyć, co możemy zrobić na wiele innych sposobów, ale po to, żeby uporać się na zawsze albo na długo z danym problemem.
Czy możemy powiedzieć, że w takiej początkowej fazie prostaty to też jest bardzo dobry pomysł?
Tak, bo to jest daleko posunięta profilaktyka, jeżeli chodzi o rozwój tego schorzenia, ale także wyraźna ulga, co potwierdza wielu panów, jeżeli chodzi o uporanie się z częstomoczem, który jest dokuczliwy, który nie pozwala spędzić nocy spokojnie i na dłuższą metę nie działa dobrze na psychikę, bo człowiek niewyspany to człowiek nie do końca dobrze funkcjonujący.
Tak, to człowiek zły, tak? I szybko denerwujący się.
Tak.
Także tutaj możemy zaradzić na kilka efektów niewyspania przy przychodzeniu nocnym do toalety. To dopowiedzmy jeszcze, że tutaj te plastry mogą być pocięte na troszkę mniejsze kawałki, prawda, niż normalnie przy stanach boleści nerek, prawda? Dobrze zapamiętam.
Tak, jeżeli chodzi o klejenie w punkcie DAN, no to możemy tutaj uzyskać od 8 nawet do 12 kwadracików, które kleimy właśnie w celu, o którym wcześniej omawiałam, o którym wcześniej wspominałam. Chodzi tutaj o pęcherz, zapalenie pęcherza bądź walkę czy profilaktykę z prostatą.
Okay. Myślę, że panowie będą zadowoleni, ponieważ bardzo niewiele produktów jest skierowanych głównie do nich, a tutaj możemy się poszczycić tym, że to jest jeden z produktów, który spokojnie mogą używać i myślę, że obejrzą to z ciekawością. Jeżeli macie jakieś pytania, koniecznie zostawiajcie tutaj pod filmem, chętnie na nie odpowiemy. Pamiętajcie również o tym, że jeżeli nie subskrybujecie kanału, to koniecznie zasubskrybujcie, systematycznie wpływają nowe filmy. Pokazujemy i opowiadamy Wam o kosmetykach marki tiande, które są, ich składy są na bazie medycyny chińskiej i tybetańskiej, także bliskowschodnie, bardzo działające, jednak nie starożytne, a z wykorzystaniem najnowszych technologii, tak? Także tutaj tym może się firma poszczycić, że jest na światowym topie, jeżeli chodzi o wprowadzenie innowacyjności w tego typu produktach. Myślę, że ten temat mamy zakończony, obgadany na tyle, na ile sobie go przygotowałyśmy. Jeżeli zainteresował Was ten produkt, opis do niego i jak można go nabyć dla siebie przy tego typu schorzeniach jest poniżej filmu, także zapraszam do przeczytania opisu i do następnego spotkania, do następnego filmu. Dziękujemy Wam bardzo.
Dziękuję.